Cześć, z tej strony Sandra, witam Cię na moim kanale i dzisiaj zaproszę Cię na praktykę powitania słońca ASHTANGA A. Surya Namaskar ASHTANGA A. Powitanie słońca, które e, pozwoli Ci nie tylko wydłużyć, rozciągnąć kręgosłup, ale też wzmocnić całe ciało. My zaczniemy bezpośrednio już od nauki samego powitania słońca, natomiast pamiętaj, żeby przed każdą taką praktyką jeszcze delikatnie rozgrzać, przygotować ciało do bardziej intensywnych asan, po to, żeby móc bezpiecznie wchodzić w różne pozycje. Jeżeli nie wiesz, jak, jak się rozgrzać, tak, co Ci pomoże przygotować ciało, to zapraszam Cię do wideo, które przygotowałam, Hatha Yoga na dzień dobry. Tam piętnaście minut, tak naprawdę krótka taka sesja, która pozwoli Ci rozgrzać i przygotować swoje ciało, a tymczasem my zaczynamy. Wstań, przejdź na przód maty, tak żeby stać blisko tej krótszej krawędzi maty. E, Ashtanga A, e, to co e, warto, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, e, jest to powitanie słońca, które no właśnie pozwoli Ci e, zrozumieć swoje ciało, pozwoli Ci też je wzmocnić, pozwoli Ci skontaktować się ze swoim oddechem. Ja w trakcie tego nagrania będę mówić Ci, kiedy wykonujemy wdech, kiedy wykonujemy wydech. Na razie może być tak, że będzie dla Ciebie to za dużo informacji, tak? Może być tak, że na razie skupiasz się na samych asanach. Spokojnie. Po tym, jak obejrzysz to nagranie, wróć sobie do niego jeszcze raz i wtedy na spokojnie przeanalizuj, kiedy jest wdech, kiedy jest wydech. Stań z przodu maty, spójrz na swoje stopy, tak jak ja teraz na nie patrzę. Unieś palce stóp, dociśnij nasady palców, dociśnij pięty i takie rozczapiżone palce dociśnij do maty. Zaangażuj mięśnie ud, mięśnie pośladków, wydłuż boki ciała, unieś mostek, spójrz przed siebie i skieruj wnętrza dłoni do siebie wzdłuż ciała. Pozycja Tadasany, pozycja góry. Weź dwa, trzy takie spokojne, głębokie wdechy i wydechy.
Poczuj swoje ciało, poczuj, gdzie najmocniej odczuwasz oddech. I zaczynamy. Weź wdech, zginając nogi w kolanach i unosząc ręce do sufitu. Na wydechu ręce przez bok do skłonu Uttanasana. Rozluźnij głowę. Na wdechu spójrz przed siebie, wycofaj ramiona, Ardha Uttanasana. I z wydechem, idąc od prawej nogi, wycofaj się do pozycji Chaturangi. Na wdechu pies do góry, otwórz klatkę, nogi są aktywne, biodra są nad matą. I na wydechu odepchnij się od maty do pozycji psa z głową do dołu. Z wdechem wykonaj duży krok prawą i lewą nogą, spójrz przed siebie do pozycji Ardha Uttanasany. Na wydechu skłon Uttanasana. I z wdechem ręce przez bok do góry, spójrz na sufit i wydech Tadasana. To dopiero prawa strona, teraz lewa. Znowu zegnij nogi w kolanach, weź wdech. Spójrz na sufit. Z wydechem ręce wracają wzdłuż ciała, skłon Uttanasana. Wdech, spójrz przed siebie, wycofaj ramiona. I na wydechu od lewej nogi wycofaj się do chaturangi. Z wdechem odepnij się od maty, otwórz klatkę, wycofaj ramiona, napnij uda, pies do góry. I wydech, pies do dołu. Dociśnij dłonie do maty, wydłuż plecy. Teraz idąc od lewej nogi na wdechu wróć w stronę dłoni, lewa, prawa stopa, spójrz przed siebie, wydech, skłon i wdech, ręce przez bok do sufitu, na wydechu wzdłuż ciała, Tadasana i rozluźnij. Czyli tak jak widzisz, wykonujemy e, z każdą pozycją wdech lub wydech. Bez tego oddechu pozycje są dosyć trudne do wykonania, stają się takie ciężkie, toporne. No a właśnie oddech pozwala Ci uzyskać to, to flow, ten przepływ w ciele. Spróbujemy teraz zrobić jeszcze jedną sekwencję, jeszcze jedną e, serię, zaczynając tym razem od lewej strony, przechodząc do prawej.
I spróbuj teraz bardziej wsłuchać się, kiedy jest wdech, a kiedy jest wydech. Stań z przodu maty, dociśnij stopy do maty, zaangażuj uda, pośladki, wydłuż e, mostek, wydłuż delikatnie czubki uszu do nieba, do sufitu. Ustabilizuj oddech. I zaczniemy od lewej strony. Wdech, zegnij nogi w kolanach, dynamicznie ręce do góry i na wydechu ręce opadają wzdłuż ciała, skłon. Wdech, spójrz przed siebie, wydech, idąc od lewej nogi, chaturanga. Wdech, otwórz klatkę, pies do góry, nogi są silne, aktywne. Wydech, pies do dołu, odepnij się dłońmi od maty. I wdech, lewa, prawa noga, duży krok przed siebie, spójrz przed siebie, wydech, skłon, Uttanasana. I wdech, ręce z boku ciała do góry, spójrz do góry i wydech, Tadasana. Od razu zróbmy drugą stronę. Wdech, zegnij nogi w kolanach, spójrz na sufit. Wydech, ręce wzdłuż ciała, skłon Uttanasana. Wdech, spójrz przed siebie, wycofaj ramiona. Wydech, idź od prawej do tyłu, do pozycji chaturangi. Wdech, odepnij się od maty. Wyprostuj ręce w łokciach. Pies z głową do góry. I wydech, pies z głową do dołu. Wdech, prawa, lewa noga, duży krok do przodu, spójrz przed siebie. I wydech, skłon Uttanasana. Wdech, ręce przez bok do góry. I wydech, Tadasana. I rozluźnij ciało. No i zrobione. <laughs> To, o czym warto pamiętać, to prawa, lewa strona to jest dopiero jedna seria, tak? To, co ja zawsze polecam, no to żeby też tak pracować symetrycznie, czyli jeżeli zaczęłam od prawej strony, skończyłam na lewej, kolejną sekwencję zaczynam od lewej strony, kończę na prawej, ale pamiętaj, to jest tylko moja propozycja, możesz tutaj dowolnie się bawić tym powitaniem słońca. To, co jest ważne, to tylko, żeby pamiętać o, o symetrii, o tym, żeby równomiernie obie strony ciała były rozgrzane, no i przygotowane do dalszych asan, tak? W końcu powitanie słońca Bardzo dobrze przygotowuje nas do, do dalszej praktyki na macie. Jeżeli chaturanga jest na razie dla Ciebie wyzwaniem, jest to pozycja, która jest dosyć taka intensywna, to proponuję Ci modyfikację. Modyfikacja wygląda w ten sposób. Zamiast takiej standardowej chaturangi w wersji klasycznej, w pozycji kija, możesz spróbować zgiąć nogi w kolanach i przejść sobie klatką w stronę maty. Czyli pokażę Ci, jak zrobić e, takie przejście, tak? Jesteśmy w pozycji Ardha Uttanasany, później mamy mm, y, wycofanie. Zacznę sobie tutaj od prawej nogi do chaturangi i przejdę teraz w ten sposób. Prawa, lewa, położę kolana i przejdę do przodu, nie kładąc klatki na macie. Później na wdechu pies do góry, odepchnę się od maty. I na wydechu pies do dołu. No i dalej już oczywiście tak jak prowadzi sekwencja. Czyli zamiast klasycznej wersji chaturangi, gdzie kolana są w górze, możesz położyć sobie kolana i zostać klatką troszeczkę wyżej nad matą. Spróbuj, zobacz, która wersja jest dla Ciebie bardziej taka optymalna. Ja natomiast bardzo Ci dziękuję za dzisiaj, za wspólną praktykę. Życzę Ci dużo powodzenia. Powitania słońca są taką fantastyczną, fantastycznym takim wprowadzeniem do tego, czego możesz się spodziewać później na macie. Nie tylko rozgrzewają ciało, rozciągają, ale też bardzo je wzmacniają, dodają takiej energii, więc warto powitania słońca praktykować, no właśnie, rano, rano, żeby powitać ten dzień i mieć później energię przez cały, cały dzień, więc dziękuję Ci bardzo, powodzenia i do zobaczenia na innych nagraniach. Namaste.